Cześć, witam Was bardzo serdecznie w pierwszym odcinku kursu LabVIEW Community. Dziękuję wszystkim za wyświetlenia, łapki w górę i subskrypcje, które padły pod poprzednim filmem, który był wstępem do tego kursu. A dzisiaj zaczynamy na poważnie, nasza pierwsza tematyka Data Flow, czyli przepływ danych w LabVIEW. Na początku trochę teorii, teorii związanej z tym Data Flow. To jest właśnie strona National Instruments, producenta środowiska programistycznego w LabVIEW. Podchodzą oni całkiem poważnie do tematu dokumentacji, także ja te początkowe materiały o języku LabVIEW będę opierał właśnie na, na ich instrukcjach, które wrzucają do internetu. Tutaj mamy w tym artykule wytłumaczone, co to jest Data Flow. Link do tego artykułu oczywiście zamieszczam w opisie, a ja go teraz omówię i później pokażę swoje przykłady, które poprę moim skromnym doświadczeniem w tym języku. Mamy tutaj dwa przykłady. Pierwszy, mamy dwie liczby, które są dodawane, a następnie odejmowane. I tutaj właśnie jest ten podstawowy przykład data flow, czyli przepływu danych. Najpierw mamy wartości, które trafiają do funkcji dodawania, a następnie trafiają do funkcji odejmowania. Stąd mamy wynik. Jest to wszystko jasne i przejrzyste i wiemy, która funkcja wykonuje się po kolei. Od lewej do prawej. Pod spodem mamy drugi przykład. Przykład, który jest u góry bardzo podobny do tego pierwszego. Też mamy dodawanie, później mamy odejmowanie. Odejmowane już nie jest stała, ale jakaś losowa wartość i mamy wynik. Ale pod spodem mamy zupełnie inne działanie. Działanie, które jest oparte o dzielenie dwóch cyfr, które potem zamieniane są na sinus tej wartości i również trafiają do wyniku. Teraz pytanie, co wykona się pierwsze? To dodawanie czy to dzielenie? Otóż nie jesteśmy w stanie tego określić, ponieważ między tymi dwoma liniami działań, że się tak wyrażę, nie ma połączenia, nie ma właśnie tego przepływu danych, co oznacza, że mogą się one wykonać jednocześnie, albo jedna może się wykonać wcześniej, druga później. Nie jesteśmy w stanie tego jednoznacznie stwierdzić. Dlatego, żeby zachować data flow w swoim programie i mieć pewność, co wykonuje się w jakiej kolejności, zawsze te połączenia musimy wykonywać. Oczywiście są wyjątki od tego, które zaraz pokażę, także zapraszam teraz na mój przykład.
A few moments later.
Teraz sam stworzę przykład podobny do tego, co widzieliśmy w tej dokumentacji ze strony Nationala. Mam tutaj dwie liczby, mam tutaj wynik. Tutaj mamy kontrolki na front panelu. Jak je stworzyć, przypominam ze wstępu. Wchodzimy tutaj prawym w paletę Numeric, mamy kontrolki, mamy indykatory, czyli te wejścia dla użytkownika i wyjścia dla użytkownika. I tutaj na blok diagramie możemy sobie dołożyć pewne funkcje. Także wchodzę w Numeric i tutaj mam paletę funkcji, wezmę sobie to dodawanie i wezmę sobie tutaj to odejmowanie, żeby było podobnie jak w przykładzie. Łączymy Tutaj chciałbym też odjąć stałą, bardzo podobnie jak to było przedstawione przed chwilą. Także wybieram D B L Numeric Constants, klikam, wpisuję na przykład pięć, podłączenie, podłączenie. Klikamy naszą strzałkę Run, program się wykonuje, jest cztery, czyli mamy pięć dodać cztery, to jest dziewięć, odjąć pięć, cztery, wszystko się zgadza. I tu jest właśnie ten przepływ danych. I teraz taki pierwszy tip. Czasami ten przepływ danych chcielibyśmy sobie dokładnie zobaczyć, jak on wygląda. Jeżeli sobie naciśniemy tą strzałkę, to się dzieje natychmiastowo, tego nie wiemy, ale tutaj mamy taką żaróweczkę Highlight, Highlight Execution. Ja sobie ją włączę i teraz odpalę program. I teraz widzimy w naszym programie, odpalę to jeszcze raz, jak każda wartość podróżuje przez każde połączenie, trafia do funkcji i wszystko widzimy tutaj, co wykonuje się w, kolejny, w, danych, w danej kolejności. Odznaczam żaróweczkę i teraz przyjmijmy, że będę sobie chciał tą funkcję na przykład zamienić. Biorę delete. No i jak widzicie, pojawiły mi się tutaj takie e, złamane przewodziki, tak zwane broken wire. Jeżeli chciałbym się teraz ich pozbyć, e, bo często się tak będzie zdarzać, że modyfikujemy nasz V I, chciałbym się czegoś pozbyć, także kliknę, jest taki skrót klawiszowy na to, kontrol B. I teraz nasze połączenia zniknęły. Oczywiście też nie muszę ich kasować. Wróćmy do sytuacji, gdzie one występują, kontrol Z. I teraz tutaj możemy sobie wstawić jakąś inną funkcję. Na przykład tu będzie dzielenie, divide. I wtedy mogę sobie te broken wire tak znowu podłączyć. One tu jeszcze jakby zostają i nie pozwalają mi wykonać tego mojego programu, także znowu biorę kontrol B. To się wszystko wyczyściło i mogę wykonać mój program. No i teraz jak widzimy, nasz wynik to jest jeden i osiem, bo dziewięć dzielimy na pięć. Ale teraz wróćmy do takiego, do takiej sytuacji, że mamy dwa jakieś procesy równolegle. Przyjmijmy sobie, że chcielibyśmy oznaczyć datę i godzinę, kiedy pojawia nam się ten wynik. Mamy tutaj w LabVIEW taką funkcję, wejdziemy sobie w timing, get data and time in seconds, postawię to i teraz jakieś wyjście na dane z tej tej. Przypominam też skrót kontrol H z poprzedniego filmu. kontrol H, tu mamy pełną dokumentację tego programiku, tego V I-a. Numeric, Data Stamp Indicator. I te dane teraz są kompatybilne, możemy je ze sobą połączyć. I teraz kiedy kliknę Run, mam obecną datę i czas.
Ale teraz tak, pytanie. Takie jak w przykładzie drugim, który omawialiśmy w tej teorii. Kiedy to się wykonało tak naprawdę? No niestety nie jesteśmy w stanie tego stwierdzić, a chcielibyśmy, żeby ta data z tym czasem pojawiła się w momencie, kiedy pojawia się ten wynik. I teraz tak, może chcielibyśmy to jakoś połączyć drucikiem, no ale no tutaj już nie mamy żadnego wejścia. Dlatego powstało coś, co nazywa się Flat Sequence Structure. Nazywane jest tak potocznie kliszą filmową. I ten Flat Sequence Structure zaraz użyjemy do tego, aby sobie wymusić nim taki nowy data flow. Klikam na nim prawym i biorę Add Frame After. Teraz są takie dwie klatki filmowe, które mogę sobie rozciągnąć. I teraz przenoszę to do pierwszej klatki i to do drugiej. Przeciągnę tą całość, żeby tutaj była lepiej widoczna. I teraz co się stanie? Najpierw wykona mi się operacja w tej klatce, a potem operacja w tej klatce. Zobaczmy może, jak to wygląda na żarówce. Mamy wynik, a następnie dana wychodzi stąd i zostaje przekazana do tego wyjścia z datą i czasem. Ale my chcemy, żeby to się zebrało w tym momencie, jak pojawia się sam wynik. Dlatego możemy zrobić tak i wtedy wejście do wyniku i wyjście daty z tego jest w tym samym momencie. Może, za, może wydawać się, że to załatwia sprawę, owszem, to taka klatka filmowa pozwala nam wymusić ten data flow, jednak samo jej używanie, zwłaszcza nagminne, jest raczej złą praktyką i pamiętamy o tym, żeby wszędzie używać, gdzie tylko się da, takich połączeń. W przyszłości, kiedy będziemy omawiać inne V I, na przykład związane z otwieraniem i pracą na plikach, zobaczymy, że takie V I mają specjalne wejścia i wyjścia odnośnie przekazywania błędów i te linie, które służą do raportowania błędów i wszystkich, wszystkich takich dziwnych zachowań, które są niepożądane w naszych programach, wtedy je będziemy często wykorzystywać do narzucenia data flow, czyli do narzucenia tych sekwencji, przejścia z jednego, z jednego bloku do drugiego. Jednak w takich przypadkach, gdzie nie ma tego, e, łańcucha błędów, musimy się oprzeć o, tą, o te klatki filmowe. Pamiętajmy jednak, żeby ich nie, nie nadużywać, a, bo same one w takiej formie, jak są teraz, mogą troszeczkę zaśmiecać nam ten blok diagram, zmniejszać jego czytelność. Dlatego ja tutaj stosuję taki troszeczkę inny trik i teraz pokażę Wam, co ja bym zrobił, żeby ten kod tak przekształcić.
Cofniemy sobie, żeby mieć to wszystko poza tym. I teraz tak, ja bym to usunął, wziął sobie nową flat sequence, wybrał i zrobił taką malutką. To sobie uproszczę i włożę do tego. I teraz mamy tą taką jakby ostatnią klatkę filmową i ją połączę z tym wynikiem w ten sposób. I teraz kiedy wyjdzie z dzielenia nasz wynik, połączy, wejdzie on jakby do tej klatki filmowej i wejdzie do tego wyjścia i wtedy będę miał zaimplikowane takie działanie, że nasza data i czas pojawia się w momencie uzyskania tego wyniku. Program działa i wszystko jest w porządku. Zachęcam Was do zapoznania się z tym linkiem, o którym, o którym mówiłem na początku, z którego wziąłem tą teorię. I chciałbym Wam jeszcze pokazać na końcu jeden taki trik, który możecie użyć. Jeżeli byście chcieli w łatwy sposób zamienić na przykład teraz tutaj wejścia tych liczb. W przypadku dodawania może to trochę nie mieć sensu, ponieważ dodawanie jest przemienne, ale jeżeli byłoby to odejmowanie, kasujemy to, skrótem kontrol B znikają nam te popsute przewody, które powstały w wyniku usunięcia funkcji, numeric, odejmowanie subtract i łączę. Jeżeli teraz chciałbym jednak od drugiej liczby odjąć pierwszą, nie muszę tego robić w ten sposób, że tutaj będę kasował i przepinał ręcznie. Wystarczy, że najadę myszką w to miejsce i kliknę kontrol. Kiedy kliknę kontrol, pojawi nam się tutaj taka ósemeczka i kiedy mamy tą ósemeczkę, możemy kliknąć i wtedy nam się to wszystko zamieniło. Dobrze, przejdźmy więc zatem do podsumowania. Powiedzieliśmy sobie, czym jest ten data flow. Pamiętajmy, żeby go pilnować, żeby używać do tego, o ile się da, połączeń i przewodów między funkcjami. Jeżeli tego się nie da zrobić, to stosujemy wtedy tą klatkę filmową, flat sequence structure. A co do takich skrótów klawiszowych i trików, które zostały użyte w tym filmie, otwieram to, co Wam o tym, to, to, co mówiłem we wstępie, czyli w każdym odcinku będą się pojawiły takie skróty klawiszowe i grafiki, które będą sobie możliwe do ściągnięcia. Link oczywiście w opisie. Skrót klawiszowy kontrol B usuwa tak zwane broken wires, czyli zepsute połączenia, jakie zostały po modyfikacjach kodu. Wskazówka. Wskazówka pierwsza w dzisiejszym odcinku. Aby zamienić dwa wejścia danej funkcji miejsca, miejscami, najedź na niej, naciśnij kontrol. Kiedy pojawi się ósemeczka, klikamy i tak jak widzieliście przed chwilą, to się zamienia. Oraz wskazówka trzecia, aby podejrzeć nasz data flow, to jak nasz program się wykonuje, klikamy żaróweczkę i tutaj taka ważna uwaga, pamiętamy, żeby ją potem odznaczyć.
Ten program zmodyfikowany i opisany wrzucę Wam na GitHuba, będzie go można sobie pobrać i, i to zobaczyć. Ja tutaj zrobię, pokażę Wam po kolei, co należy wybrać, jak to przebiegało w tym odcinku i wrzucę Wam tutaj takie małe opisiki. Mam nadzieję, że z tego skorzystacie. Jeżeli macie jakieś uwagi co do filmików, dawajcie znać w komentarzach. I dziękuję Wam za uwagę i do zobaczenia w następnych odcinkach. Pozdrawiam, cześć!